Zadanie pierwsze, strona sto. Usuń niewymierność z mianownika, czy podana liczba należy do przedziału od zera do czterech. No i standardowo kilka podpunktów. My zaczynamy od podpunktu A. Pytanie brzmi, jak usunąć niewymierność z mianownika? Musimy przemnożyć, tak po to, po to uczyliśmy się wzoru skróconego mnożenia, żeby tutaj zacząć je wykorzystywać, czyli mnożymy licznik i mianownik przez, licz-, przez mianownik ze zmienionym znakiem. Hmm, czyli tak naprawdę mnożymy przez jeden. jeden jest jakby neutralnym elementem mnożenia, więc możemy to zrobić. No i teraz jeden razy cokolwiek to będzie to coś. A w liczniku mamy a plus b razy a minus b, czyli a kwadrat to jest jeden, minus b kwadrat, czyli trzy. Czyli mamy jeden odjąć pierwiastek z trzech przez minus dwa. No jeżeli chcemy tutaj jakby ten, tego minusa się pozbyć, to możemy tutaj zamienić to w, w liczniku wszystkie te, powiedzmy, znaki. No i czy to jest więcej czy mniej niż je, inaczej, więcej czy mniej. Czy to należy do przedziału od zera do czterech otwartego obustronnie? Żeby to, inaczej, jeżeli to należy, no to na pewno jest większe od zera, jest, bo pierwiastek z trzech jest większy od jeden i mniejsze od czterech. Mniejsze od czterech to znaczy, że to ma być mniejsze od dwóch. No to ile to będzie? Pierwiastek z trzech to jest niecałe dwa, odjąć jeden to jest niecałe jeden, podzielone przez dwa jest na pewno mniejsze od czterech, czyli tak należy. To lecimy do podpunktu B. jeden podzielone przez trzy odjąć pierwiastek z dwóch. No i teraz tak. Może od razu. Podobnie jak przed chwilą. Mnożenie, ale tu zmieniamy znaki. No jak mnożymy przez jeden, to licznik przepisujemy. A w mianowniku a minus b razy a plus b, czyli a kwadrat to jest trzy do kwadratu, czyli dziewięć. Odjąć b kwadrat, czyli pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli dwa. To znaczy, że mamy trzy, dodać pierwiastek z dwóch, podzielone przez siedem. No i tu już widać, że to jest trzy dodać pierwiastek z dwóch to jest mniej jak siedem, całość jest dodatnia, więc tak, to należy do przedziału. No idziemy do podpunktu C. Mamy trzy i w mianowniku dwa dodać pierwiastek z pięciu. Znów to samo, mnożymy przez dwa minus pierwiastek z pięciu, czyli, przez, czyli licznik i mianownik mnożymy przez mianownik ze zmienionym znakiem. No i jak już mamy jakąś inną liczbę, ja na tym etapie nigdy tego nie wymnażam, z tego względu, że nie wiadomo, czy coś się nie skróci. No i mamy dwa razy dwa, czyli cztery, odjąć pierwiastek z pięciu do kwadratu, czyli pięć.
Czyli trzy razy dwa minus pierwiastek z pięciu przez minus jeden. To czyli ten minus tak jakbyśmy tutaj przy trójce mieli, tak? Czyli minus trzy razy dwa to minus sześć i minus trzy razy minus pierwiastek z pięciu to plus trzy pierwiastki z pięciu. No i czy to należy do przedziału? Jeżeli tego nie widzicie, to możemy napisać, że to jest minus pierwiastek z trzydziestu sześciu, czyli sześć do kwadratu. Jak trójkę wciągniemy pod pierwiastek, no to mamy trzy do kwadratu to dziewięć razy pięć, czterdzieści pięć. Czyli widać, że to jest większe od zera. Czyli na pewno jest tutaj jakby z tej strony przedziału. Pytanie, czy jest za przedziałem, czy jest mniejsze od czterech. No tu mamy minus sześć. Pierwiastek z pięciu to jest dwa z kawałkiem, dwa dwadzieścia cztery, czyli łącznie to będzie, to będzie niecałe siedem, odjąć sześć, więc tak należy do przedziału. Jeżeli tam pozwalają Wam korzystać z kalkulatora, to oczywiście macie łatwiej i też da się to zrobić. Dobra, lecimy dalej, szkoda czasu. dwa podzielone przez jeden, minus dwa pierwiastki z dwóch i znów mnożymy to przez jeden, ale zapisany trochę inaczej. No i teraz tak, dwa, dwa razy jeden, dwa, dwa razy dwa pierwiastki z dwóch to cztery pierwiastki z dwóch. No i na dole jeden, odjąć dwa do kwadratu, cztery razy dwa, czyli osiem. Czyli mamy dwa, dodać cztery pierwiastki, cztery miało być pierwiastki z dwóch przez minus siedem. No to jest, to jest minus dwa plus cztery pierwiastki z dwóch przez siedem. No i tu już, tu już widzimy, że widzimy tu już, że to jest ujemne. Jeżeli to jest ujemne, czyli inaczej mniejsze od zera, no to coś, co jest mniejsze od zera, na pewno nie należy do przedziału zero do zero do czterech. A to oznacza, że mimo, że ta niewymierność nam wyszła, my coś tam policzyliśmy, to co miało być powyliczane, ale to nie należy do przedziału, więc zapisujemy, że nie. Dalej mamy podpunkt E. W podpunkcie E mamy sześć podzielone, podzielone przez trzy, dodać dwa pierwiastki z trzech. No i znów to samo, mnożymy przez jeden, ale zapisane trochę inaczej.
No i tutaj myślę, że przepiszemy, nie będziemy tego skracać. Jakieś mam wrażenie, że tu się coś później poskraca. Wymnażać nie będziemy. No i teraz tak, trzy razy trzy, dziewięć, odjąć dwa razy dwa, cztery razy trzy, dwanaście. Hmm, czyli mamy dziewięć odjąć dwanaście, czyli minus trzy w mianowniku. No i licznik zostawiamy bez zmian. No i okazuje się, że otrzymujemy sześć podzielone przez minus trzy to jest minus dwa razy trzy odjąć dwa pierwiastki z trzech, czyli minus sześć plus cztery pierwiastki z trzech. No i teraz tak, to jest większe czy mniejsze od zera? No jest na pewno większe od zera, bo pierwiastek z trzech to jest jeden przecinek siedemdziesiąt trzy w przybliżeniu, razy cztery to jest więcej jak sześć, no ale to będzie mniej jak, mniej jak cztery łącznie, czyli tak, to znów należy do przedziału. W podpunkcie F osiem, a w mianowniku trzy pierwiastki z dwóch, odjąć cztery i znów schematem lecimy, tak? Czyli to samo co w mianowniku, ale ze zmienionym znakiem. No i znów przepiszemy to, nie będziemy wymnażali. Może coś się skróci, będzie łatwiej. No i teraz tak, trzy pierwiastki z dwóch do kwadratu. trzy razy trzy, dziewięć razy dwa, osiemnaście, odjąć cztery do kwadratu, szesnaście, czyli dwa. osiem drugich to cztery całe. No i tu w zasadzie już widać, o co chodzi, ale cztery razy trzy, dwanaście, pierwiastków z dwóch dodać cztery razy cztery, szesnaście, nie należy do przedziału, czyli coś nam nam wyszło, niewymierności się pozbyliśmy, ale okazuje się, że sama szesnastka już jest większa. Ok, lecimy dalej. G, pierwiastek z sześciu odjąć pierwiastek z pięciu. No jest jedynka, więc przepisujemy pierwiastek z sześciu, dodać pierwiastek z pięciu, a na dole pierwiastek z sześciu do kwadratu sześć, odjąć pierwiastek z pięciu do kwadratu pięć, czyli jeden, czyli w wyniku mamy pierwiastek z sześciu plus pierwiastek z pięciu. No i pytanie, czy to należy do tego przedziału, tak? No to my już po- pokazaliśmy, że e, pierwiastek z pięciu to jest więcej jak dwa, więc pierwiastek z sześciu też, więc całość jest większa niż cztery, czyli to nie należy do tego przedziału. Hmm.
Ok, w podpunkcie H mamy cztery podzielone przez pierwiastek z trzech, dodać pierwiastek z pięciu. No to przemnożymy to przez pierwiastek z trzech, odjąć pierwiastek z pięciu i otrzymamy cztery razy pierwiastek z trzech minus pierwiastek z pięciu, a na dole dostaniemy pierwiastek z trzech do kwadratu, czyli trzy, odjąć pierwiastek z pięciu do kwadratu, czyli pięć. Czyli otrzymamy cztery razy pierwiastek z trzech minus pierwiastek z pięciu przez minus dwa, czyli minus dwa, cztery minus drugie to minus dwa, pierwiastki z trzech minus pierwiastek z pięciu, czyli minus dwa pierwiastki z trzech po wymnożeniu, z trzech miało być, dodać dwa pierwiastki z pięciu. No i to jest na pewno dodatnie, więc większe od zera, bo pierwiastek z pięciu jest większy od pierwiastka z trzech. Pytanie, czy to jest większe od czterech. No dwa razy dwa razy dwa z kawałkiem to jest, to jest ponad cztery, no ale jak odejmiemy od tego dwa razy jeden z kawałkiem, no to będzie już widać, że mniej. To znaczy, że to należy do tego naszego przedziału od zera do czterech. W podpunkcie i mamy dziesięć podzielone przez pierwiastek z siedmiu minus pierwiastek z dwóch. Więc mnożenie znów tak samo przez ten sam mianownik, ale ze zmienionym znakiem. No i otrzymamy dziesięć razy pierwiastek z siedmiu dodać pierwiastek z dwóch, a w mianowniku będzie siedem odjąć dwa, czyli, czyli pięć. No dziesięć piątych to dwie całe. Resztę przepisujemy. No i pytanie, czy to będzie więcej, czy mniej niż cztery. Jest dodatnim, jest na pewno większe od zera, tak? Ale większe czy mniejsze od czterech. No pierwiastek mm, z siedmiu to jest więcej niż dwa już, tak? Razy dwa to jest cztery, tam jest jeszcze coś, więc możemy od razu zapisać, że nie, to nie należy do przedziału. Cały czas mówimy o tym samym przedziale, tak? zero, cztery. Ok. J, pierwiastek z dwóch, podzielony przez pierwiastek z trzech, dodać pierwiastek z dwóch i znów mnożenie przez to samo, co w mianowniku, ale ze zmienionym znakiem. No i teraz tak.
W mianowniku dostaniemy trzy do kwadratu, pierwiastek z trzy do kwadratu, czyli trzy, odjąć pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli dwa. A w liczniku pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z trzech minus pierwiastek z dwóch. trzy minus dwa to jeden, więc tego nie musimy pisać. Pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z trzech to pierwiastek z sześciu, a pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to dwa. No i to jest większe od zera, bo dwa to jest pierwiastek z czterech, czyli to jest większe od dwójki, ale mniejsze od czterech, czyli tak. Ta liczba należy do przedziału zero cztery. W podpunkcie K mamy pierwiastek z sześciu podzielony przez pierwiastek z dwóch minus dwa pierwiastki z trzech. No to znów pierwiastek z dwóch plus dwa pierwiastki z trzech i pierwiastek z dwóch plus dwa pierwiastki z trzech. Czyli pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa odjąć. dwa pierwiastki z trzech do kwadratu to jest dwa razy dwa, cztery razy trzy, czyli dwanaście. No a tu mamy pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z dwóch, czyli pierwiastek z dwunastu. Dodać dwa pierwiastki sześć razy trzy, czyli z osiemnastu. To znaczy, że mamy w mianowniku minus dziesięć, a w liczniku pierwiastek z dwunastu, cztery razy trzy, czyli z czterech to jest dwa pierwiastki z trzech. Dodać z osiemnastu to jest trzy pierwiastki z dwóch razy dwa, czyli sześć pierwiastków z dwóch. Ten minus już pokazuje nam, że całość jest ujemna, czyli to po prostu nie należy do przedziału. I ostatni podpunkt z tego dosyć długiego zadania. No i tutaj mamy tak. No to jeszcze można było to skrócić, tak, przez dwa. Wszystko mielibyśmy tutaj pierwiastek z trzech. Może już nie będziemy przepisywać, ale jakimś kolorem, tak? Tu by był pierwiastek z trzech. Tu trzy pierwiastki z dwóch, a tu mielibyśmy piątkę i minus przed całością. No to nie ma znaczenia, jeżeli mamy tylko sprawdzić, pokazać, czy to należy do przedziału, nie? Ok, jeden plus pierwiastek z dwóch i w mianowniku trzy plus pierwiastek z dwóch. No to standardowo trzy minus pierwiastek z dwóch i trzy minus pierwiastek z dwóch. I teraz trzy do kwadratu dziewięć, pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli dwa. A tu tak, pierwszy z pierwszym trzy, pierwszy z drugim minus pierwiastek z dwóch, drugi z pierwszym plus trzy pierwiastki z dwóch i drugi z drugim minus dwa, czyli w mianowniku mamy siódemkę, a w liczniku trzy odjąć dwa to jeden, dodać minus jeden plus trzy, czyli dwa pierwiastki z dwóch.
No i tu już widać, że to należy, jest dodatnie, na pewno jest mniejsze od czterech, więc tak, należy do przedziału. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o to dosyć długie zadanie. Jeżeli Wam się podobało, wciśnijcie łapkę w górę, niech te filmy się trochę gdzieś tam wybijają. Jak ktoś ma ochotę, może wesprzeć mnie przez Buy Coffee. Link podaję na górze w opisie. No i tyle, widzimy się przy następnym filmie. Cześć.